No dobra, troszkę widzieliście, jak łupanie drzewa wygląda. Tutaj fajna siekierka, bardzo leciutka, kilogram siedemset. Fajnie zakończona. Robota idzie, ale z człowieka pot leci aż po jajach. <laughs> No tak, trzeba się siekiera nałamać, nałupać. E, tata ma tam łuparkę, mamy pożyczone, ale takie grube klocki jest mu ciężko dźwignąć, więc trzeba przełupać. No i do tego służy właśnie oto ten toporeczek. Teger Extreme. Fajna, leciutka, naprawdę. Ma też fajny taki zamach, mogę wam powiedzieć, i robi mega robotę. No i dobrze, jestem na warsztacie. <clears throat> Kilka osób się też pytało, jakie panewki założyłem, a mianowicie postawiłem tutaj tym razem na Waryńskiego. Poprzednie były Bimet, teraz idzie waryński. Waryński Ursus. Nominał, tak jak widać. <clears throat> Dojechały do mnie korbowody. Oczywiście cztery sztuki. Jeden jeszcze jest tutaj zawinięty. E, idę po pędzelek. O, proszę bardzo, jest pędzelek. I teraz dużo osób pisało, kurde, te korbowody, czy wały, czy to wszystko jest zawalone tym mułem i tak dalej, i tak dalej. A ja powiem wam, że ja jakoś nie widzę problemu. Cyk, zanurzone w benzynce. A gdzieś z godzinkę czasu się tu spokojnie moczą. No ten tak trochę niefortunnie, bo o, do połowy, tak, jeszcze go za chwilę zanurzę. No ale tutaj, o, ładnie, pędzeleczkiem, cyk, fuch.
O, powiem wam tak. Narzekacie, że trzeba to myć i tak dalej. <clears throat> Ale sprawa wygląda, moi drodzy, jasno. O, o, proszę bardzo. O. Wszystko ładnie, bardzo szybko schodzi. Nawet bez użycia jakiejkolwiek siły. Proszę. Co prawda będę jeszcze go mył dalej, ale mam trochę brudną rękawicę. Muszę gumowe sobie założyć, ale o. Tu się ładnie moczył. Cyk. Tu jest akurat, widzę, korbowodu selekcja A. Widać Ursus. Bardzo ładnie. Cieszy mnie to. Korbowody wszystkie cztery nowe poszły. I teraz sobie tak przypomniałem, <clears throat> dlaczego wtedy był, <clears throat> moi drodzy, wymieniany tylko jeden korbowód. Gdyż z tłokami, pierścieniami, sworzniami udało się wyrównać mniej więcej wagę. No i teraz też zacząłem to robić, no ale niestety dalej jeden korbowód, właśnie ten nowy, był o trzydzieści deko, tak, czyli trzysta gram, yy, dosłownie za lekki, jeśli chodzi o wszystko. I próbowałem tłoki poprzekładać wszystko, no nie było w ogóle szans, żeby wyrównać tą wagę, bym musiał tamte gdzieś szlifować. Zdecydowałem, że nie będę tego robił i poszło na jedną kartę, kupuję cztery nowe korbowody. Yy, no jest to koszt, słuchajcie, bo dodatkowe osiemset złotych, tak? Prawie, że. No ale powiem wam, mimo wszystko warto, tak? Bo jak się chce, żeby ten silnik chodził naprawdę długo, bezawaryjnie. I teraz też mówiliście, o, bo źle poskładany wał, temu miał rysy. Słuchajcie, on ma też prawo mieć rysy, bo on trochę przepracował, silnik był przytarty dwa razy. O, chodź Gacek. <laughs> Ucieka. I po prostu silnik miał prawo mieć rysy na czopach głównych, tak? Ja powiem wam, no mogłoby być lepiej, ale nie mogę też narzekać do końca, bo dalej jest wał nominał, tak? No dobra. Nic, ja dalej czyszczę te korbowody i potem widzimy się już z dalszego montażu. Oczywiście wału przykręcać, jeszcze pół pierścienia muszę przynieść, bo w samochodzie mam. I tak to wygląda. No dobrze, moi drodzy, jedziemy dalej. Jak już tu jest poskładane, to można teraz jechać i tu. I teraz tak, jak widzicie, korbowody Ursus.
E, mam tutaj je poważone. I teraz tak, dwa korbowody mają fajną wagę, mają dwa tysiące trzydzieści gram, a dwa korbowody mają dwa tysiące dwadzieścia gram. Jeśli chodzi teraz o yy, sworznie, tłok, pierścienie i dwa segery, powiem Wam, między najcięższym tłokiem a najlżejszym to są trzy gramy. tysiąc czterysta pięćdziesiąt, tysiąc czterysta czterdzieści osiem, tysiąc czterysta czterdzieści dziewięć i tysiąc czterysta czterdzieści siedem gram. E, powiem Wam, dosyć bardzo dobrze wyważone, tak? Można powiedzieć, że udało się kupić fajne. Korbowody można powiedzieć też fajne, no bo dziesięć gram to nie jest dużo. No i teraz postanowiłem tak, <clears throat> z racji tego, że pierwszy z czwartym są u góry, to drugi z trzecim są na dole. I żeby wyrównać tą wagę, to postanowiłem, na pierwszy tłok idzie cięższy i na drugi, a na trzeci i czwarty idą lżejsze korbowody. Tak postanowiłem, że tak zrobię. Yy, te pracują razem, czyli można powiedzieć dwa korbowody będą o tej samej wadze. Ale go kurwa zacisnęło.
No i jak widać, bardzo ładnie, elegancko się obraca. No i teraz tak trzeba postąpić ze wszystkimi czterema. I każdy musi tak ładnie chodzić i jest wszystko w porządeczku. No dobra, wiem, że będzie światło mrugać, ale nic z tym nie zrobię. <clears throat> No i mamy poskładane. Ładnie, wszystkie cztery. Zawsze pamiętajmy, korbowód zamek na zamek. Tak jak się fajnie tu wszystko poukładało. Zamek oczywiście jest też z tej strony. Tak samo jak i stopy główne. Zawsze staram się, aby były właśnie jednakowo. I teraz tak, co najważniejsze, zawsze trzeba sprawdzić coś takiego. O. Cyk. Czy się tu korbowód dobrze rusza? Jeżeli jest to, to znaczy się, że jest wszystko w porządku. Były takie sytuacje, że się korbowód nie ruszał i wtedy powstawał oczywiście problem, tak? No, tak to wygląda, słuchajcie. Znaki na rozrządzie, wszystko się zgadzają. Cyk. Całe jest tutaj poskładane. No i teraz co można zrobić dalej? No teraz nic innego jak pokrywa przednia, pokrywa tylna, pompa olejowa silnika, no i oczywiście miska. No i oczywiście korbowody zostały złożone na podkładki, tak jak widać tu Nordlock. Stopy główne również. Korbowody na sto dwadzieścia newtonów, newtonów dokręcone, a stopy główne na sto osiemdziesiąt. No i według mnie jest wszystko cacy. No dobrze, jak widać kolejny dzień zastał. I teraz tak, zająłem się tu małym tuningiem. Widać te tulejki tutaj przyspawałem, dzięki czemu się nie rusza tutaj gaz i zlikwidowałem tutaj luz.
W żółtej sześćdziesiątce też mam to zrobione. Tutaj prędzej nie miałem, to teraz mam. Yy, tutaj no niestety nowego cięgła nie było w sklepie, więc muszę chwilkę poczekać. Po niedzieli raczej będzie. No a tutaj jak widać już silnik jest praktycznie złożony. No jeszcze tutaj yy, <clears throat> rurka i obudowa filtra oleju. Tutaj czujnik, tak. Koło zamachowe jest złożone. Również podkładki Nordlock i klej do gwintów trochę. Koło zamachowe jest nowe, tak jak mówiłem wcześniej. Pompa wtryskowa zamontowana, zawory ustawione. Nowa rurka do wtrysków, tutaj wszystkie, cały komplet szpilek, klawiatury też, ale już nie będę odkręcał, bo pokrywki niestety mam nowe, stare, tak były powyginane, że powiem wam, szkoda w ogóle nerwów. Rurki wtrysków zostały akurat stare. Tutaj jest nowy cylinder, tłok, pierścienie, korbowód również jest nowy, cały mimośród, tutaj te widełki, to wszystko do sprężarki, praktycznie cały komplet. Obudowa tutaj przednia, jak i tylna zostały stare, tak. <clears throat> Pompa wtryskowa również jest inna, jest normalnie od C trzysta sześćdziesiąt, nowy kolektor wydechowy, bo stary miał popękane uszy. Taki fajny, powiem wam, gruby, udało się zakupić, jak nigdy. Nowa rurka do przelewu, no niestety musiała iść nowa i powiem wam, pierwszy raz w życiu kupiłem rurkę, która od razu pasowała. No, szacun. Nowe śruby pod, do głowicy, znaczy się śruby, raczej nakrętki z kołnierzem. Tutaj akurat u nas w okolicy w Sulęczynie w sklepie pan miał takie. No i jak widać już tutaj nowy zbiornik paliwa. Mówiłem, że będę go wymieniał, no i też tak się stało. Dzisiaj go wymontowałem. Powiem wam, ten zbiornik jest dużo cięższy od, nowe, od starego. No zobaczymy. Niestety troszkę mam mieszane uczucia, bo o, korek jest od ciapataja kręcany. No i troszkę niezbyt jestem z tego powodu zadowolony. No ale no cóż, nic już na to nie poradzę. Eee, <clears throat> tutaj jednak nie zaglądam. Jest sucho, wszystko w porządku, nie będę zaglądał. Trochę tutaj tą wnękę ogólnie wyczyszczę. No i teraz tak, zamontuję zbiornik paliwa za chwilę. No i może jeszcze nim dzisiaj zjadę. Tutaj na burdel, nie patrzcie.
Bo powiem wam, nie ma po co. Jak to się wiele rzeczy naraz robi, to niestety się takie rzeczy dzieją, ale tym się nie przejmujemy. Teraz powiem wam tak. Mam tutaj kranik, no, waryński Ursus, ale powiem wam, że jakby to naj, najbardziej, najlepiej przedstawić. Technolog, który zaprojektował ten kranik, no jest ogólnie jest ok, ale jest jeden radykalny trochę błąd. Zobaczcie. Tutaj podkładka jest miedziana, to jest chyba gwint szesnastka, o ile pamiętam. Tu przechodzi ciasno, a teraz podkładka sobie wisi. Troszkę przy wkręcaniu, teraz mam akurat zbiornik na wierzchu, to nie jest tak źle, bo sobie ją wypośrodkuję. No ale nie mam możliwości, cyk, zejdzie na bok, jest tutaj prześwit. Po prostu jest niepotrzebne w ogóle to tutaj zatoczenie. No i żeby sobie niestety robotę ułatwić, to moim patentem jest tutaj założenie o-ringu cień, cieniutkiego i na to podkładka. Ale zrobiłem też, można powiedzieć, troszkę błąd i lepiej by było ten o-ring założyć po nałożeniu podkładki. Raz się to udaje, raz nie. Wszystko zależne jest od tego, od grubości tego o-ringu i wielkości tego zatoczenia, tak? Głównie ma to uszczelnić podkładka, no ale ten o-ring tylko po to, aby wypośrodkować podkładkę, tak? Ja to sobie w ten sposób ułatwiam. No a każdy robi, myślę też po swojemu, jak uważa. No i teraz mam tu o-ring na środku i mogę sobie spokojnie kranik tutaj wkręcić.
Tak się miewa sytuacja. No to taka trochę brudniejsza szmata, ale dobra. Nie jest aż tak źle. Tu sobie zapcham. E, tak wygląda sytuacja. Ciągnik jest połowiony. E, ogólnie, tak jak zawsze, przez okienko będę skręcał sprzęgło. Po prostu jest mi tak najwygodniej. E, zbiornik jest założony, ale no niestety będziemy tu czekać. Prawdopodobnie będę musiał go obciąć i na nowo wywiercić otwory. Ale dobra, to tam jest pikuś. Yy, to jeszcze nie jest taki problem. Yy, teraz tak. Dużo osób, że powinienem malować traktor, że to wstyd, że ten traktor nie będzie cały pomalowany i tak dalej, i tak dalej. Yy, ja wam powiem tak, przede wszystkim na ten moment skupiam się, żeby traktor był sprawny mechanicznie. Druga kwestia, maska czy błotniki tu w tym ciągniku nie wyglądają jakoś obskurnie, żeby były tragicznie. Kabina też nie ma, można powiedzieć, jakiś tam nie jest całkiem zgnita. To jest raz. Dwa. Tutaj widzicie, jaki tu jest warsztat, tak? No, to są bardzo słabe warunki do malowania. To jest pierwsza kwestia, znaczy się druga w sumie. A trzecia, malować, bo malować to nie sztuka. Żeby pomalować traktor dobrze, to trzeba tak. Przede wszystkim zdjąć kabinę, zdjąć błotniki, zdjąć całą elektrykę, tu wszystkie skrzynki yy, i tak dalej. No niby tu będzie trochę rozebrane, ale to nie będzie jeszcze aż tyle rozebrane. To wszystko trzeba, słuchajcie, dokładnie umyć, yy, odtłuścić, żeby farba nie odpadała. Yy, koła, wszystko, felgi porozbierać, obciążniki, yy, żeby to było wszystko dobrze pomalowane. To się też wiąże z kolejnymi kosztami, no i skrzynki akumulatorów podejrzewam trzeba byłoby wymienić, czy jakieś tu podesty. Yy, to nie jest, słuchajcie, robota na pięć minut. Yy, to jest bardzo dużo roboty, a na ten moment trochę brakuje i mi czasu. Yy, funduszy, no to tak przyjmijmy, no może by się jeszcze znalazły, bo tutaj nie poszły aż takie wielkie koszta. No wielkie. No słuchajcie, tutaj ponad dziesięć tysięcy same części, co mnie tu wyszły, to jeszcze zbiornik. No powiem wam, no może w piętnastu tysiącach się zamknę.
Także to są też koszta, a są inne wydatki i to na tyle. Co jeszcze chciałem powiedzieć? No troszkę też czasowo się nie wyrabiam. <clears throat> Miałem też inne roboty przy zwierzętach, ale wczoraj byłem troszkę kilometrów od domu, bo aż prawie pięćdziesiąt pięć. Byłem zawieźć pszenżyto tutaj do akurat do rodziny, <laughs> można tak powiedzieć. Dogadałem się, no i czternaście ton pszenżyta zawiozłem. No i dzisiaj wróciłem, no i tylko tyle zdążyłem wymienić zbiornik i ze sobą scalić silnik i ze skrzynią. Dziękuję za uwagę w tym odcinku. Do zobaczenia za tydzień. Cześć.